Torko jest po jeździe. Leciutkiej, takiej lekkiej, lekkiej. Byliśmy na hali, fajnie było. Teraz go rozbieram. Ma nogi już wyczyszczone, żeby trochę przeschły. I już ma swoją ubranko. Padokowe ubrane na jutro, nie? Kochanie? Tak. Żeby nie był mokry. I będzie miał ładną, piękną sierść. Już teraz się ładnie świeci. Ale będzie jeszcze ładniejszy. Nie, Torko? Tak. Tu dzisiaj biorę siodło do domu. Patrzcie. Jakie mam. Toczek sobie naprawiłam. Pianka mi się odklejała. I kupiłam rzepy. O, chyba coś nie zadziałało. Odkleiło się jednak. No ale... No nic, będę musiała częściej podklejać, albo po prostu czas na nowy toczek. No niestety, już ma, ten ma trzy lata, także muszę mu ściągnąć to ogłowie. Chodź, idziemy. Chodź, to ci ściągnę. No chodź. No chodź. Chodź, to ci ściągnę. Tu chodź. Tak. No daj. No daj, już masz poodpinane. O, twoje kumpelki są. Witają cię. No, dziewczyny kochane. Tak, no, przywitaj się. Ponownie, tak. No. Dzisiaj mają czyściutko wyrzucony oborniczek. W weekend były odrobaczane. Nie ma nic dzisiaj. Nie ma nic dzisiaj, nie ma, nie wychodź. Nie wychodź, kochany. Odpoczywaj. Tak. Odpoczywaj. No.